Cześć. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci o tym, jak zrealizowaliśmy dla jednego z naszych bankowych klientów proces dotyczący diagnozy obszarów do zmian i usprawnień w momencie końca współpracy z klientem. Jeśli zatem ten obszar rzeczywistości Cię interesuje lub chcesz dowiedzieć się, jak taki proces mógłby wyglądać w Twoim biznesie, to zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Temat projektowania doświadczenia końca, czyli zadbania o ten moment ścieżki zakupowej, który z punktu widzenia klienta kiedyś zazwyczaj przychodzi, a z punktu widzenia marki może nie jest najbardziej pożądany, ale jednak się dzieje, jest elementem ważnym. Aczkolwiek okazuje się, że jest elementem, który przez większość firm jest niezaopiekowany, a przynajmniej nie dbamy o niego tak mocno jako etap pozyskiwania klientów, czyli tej początkowej fazy naszej relacji. Ja o tym mówiłem więcej w odcinku 16, do którego obejrzenia bardzo serdecznie Cię zapraszam. Tam jakby jest więcej kontekstu do tego projektowania końców. Dzisiaj skupimy się na konkretnym przebiegu jednego z projektów, który właśnie tego dotyczył. No więc projekt dla instytucji bankowej, duża, złożona struktura, natomiast zespół, który jednocześnie przy tej całej złożoności chce szukać wyróżników i chce poprawiać doświadczenie w różnych punktach styku klienta z bankiem. No i w jednej z tych iteracji na warsztat został wzięty koniec współpracy. Ten koniec współpracy miał w tym przypadku dwa wymiary, bo w przypadku banku ta współpraca może kończyć się na dwa sposoby. To znaczy z jednej strony może być to sytuacja, w której to klient przychodzi i mówi: chcę zakończyć współpracę, bo już nie potrzebuję waszych usług, czy cokolwiek innego się wydarzyło. A druga to jest sytuacja, w której ta współpraca dobiega końca naturalnie, czyli klient na przykład kończy spłatę kredytu hipotecznego, ratalnego i tak dalej, i tak dalej. Więc my w tym projekcie poruszaliśmy się w takich dwóch kontekstach, czyli naturalnego końca i końca zainicjowanego przez klienta. Więc jak taki projekt wyglądał w praktyce? O tym opowiem w dalszej części tego materiału. Pierwszy krok, który zrobiliśmy razem z zespołem projektowym po stronie klienta, to był tak zwany warsztat zero. To było spotkanie, podczas którego oramowaliśmy ten projekt. Ja używam takiego stwierdzenia oramowanie, to jest taki moment, w którym ustaliliśmy sobie raz jeszcze, czy potwierdziliśmy cele tego projektu, jego założenia, harmonogram i co bardzo ważne, zbudowaliśmy na nim tak zwaną mapę interesariuszy, w ramach której ustaliliśmy, które osoby z organizacji powinny być zaangażowane na jakim etapie projektu, ponieważ projekt, jak zaraz zobaczysz w dalszej części, zakładał sporo takich interakcji, warsztatów i tak dalej. Musieliśmy na tym etapie określić, kto w czym powinien wziąć udział. Więc ten warsztat zero był pierwszym krokiem, który zrobiliśmy i to było spotkanie mojego zespołu wraz z zespołem projektowym naszego klienta, czyli zespołu bankowego. Drugi krok, który właściwie dział się trochę równolegle, to była taka analiza desk research. To była taka analiza, którą my wykonaliśmy jako zespół Fuzers i ona miała na celu zorientowanie się, jak w ogóle temat końców współpracy wygląda na rynku. Jak firmy to robią, jak robią to, jak podchodzą do tego klienci, jakie mają potrzeby, oczekiwania, jakie są dobre i złe praktyki w tym aspekcie. I to, muszę powiedzieć, było bardzo ciekawe ćwiczenie dla nas. Pozwoliło nam bardzo mocno poszerzyć sobie perspektywę.
I pozwolił nam znaleźć parę fajnych przykładów, które mogły być dla nas punktem odbicia do dalszej pracy w tym projekcie. Więc tym drugim krokiem właściwie w tym działaniu była ta analiza desk research, która miała na celu poszerzenie perspektywy naszej oraz zespołu projektowego. Trzeci krok w tym działaniu to było spotkanie pre-kick-offowe. To było jedno z takich działań, które uważam, że było jednym z chyba z kluczowych elementów tego procesu, bo to był taki moment, w którym robiliśmy ten starosłowiański buy-in w organizacji i ten pre-kick-off był spotkaniem dla sponsorów i głównych interesariuszy tego projektu wewnątrz organizacji. Bo jak zapewne wiesz, w dużej organizacji korporacyjnej to nie jest tak, że ten projekt dzieje się w oderwaniu od jakiejś rzeczywistości. On się dzieje w kontekście całej masy innych inicjatyw i są osoby, na które on będzie wpływał. Są jego sponsorzy, są osoby, które muszą być zaangażowane albo muszą do tego projektu delegować osoby ze swoich zespołów. No i my te wszystkie osoby zaprosiliśmy na takie dwugodzinne spotkanie online, podczas którego po pierwsze opowiedzieliśmy o założeniach tego projektu, opowiedzieliśmy, jak on będzie przebiegał, jakie mamy cele, jaki jest harmonogram. Opowiedzieliśmy o podejściu, czyli metodologii service design, z której w tym projekcie korzystaliśmy, czy w oparciu o którą on został zbudowany, po to, aby oni rozumieli założenia. Oczywiście to nie było szkolenie, nie robiliśmy tam rzeczy super praktycznych, ale chodziło o to, żeby te osoby na dużych klockach rozumiały, jak ten proces będzie wyglądał i czego się można po nim spodziewać. No i też odpowiadaliśmy na tym spotkaniu na pytania interesariuszy, co pozwoliło zaadresować większość takich kwestii, które na początku projektu się pojawiają i dać to poczucie, że okej, wiemy, jak to będzie wyglądało, wiemy też, czego się od nas jako interesariuszy oczekuje. I to był krok trzeci w tym procesie. Krok czwarty, aby pogłębić tę wiedzę ze spotkania pre-kick-offowego, postanowiliśmy zorganizować taką serię rozmów z głównymi interesariuszami. Tych rozmów było 5 i ci interesariusze zostali wytypowani przez zespół projektowy i my w ramach tych rozmów próbowaliśmy jeszcze mocniej wejść w potrzeby biznesowe i odpowiedzieć na pytania i obawy naszych rozmówców i rozmówczyń, po to, aby mieć taką szerszą perspektywę wchodząc w ten projekt i rozumiejąc, jaką on rolę będzie pełnił w organizacji, do czego ten projekt służy, jakie cele biznesowe ma pomóc zrealizować. Były to bardzo wartościowe spotkania, które podsumowaliśmy w formie takiej przestrzeni na muralu, czyli takim systemie do pracy warsztatowej online i tam sobie wszystkie wnioski z tego spisaliśmy i mogliśmy do nich później odwoływać w trakcie kolejnych etapów tego działania. To był krok czwarty. Krok piąty to w końcu moment kick-offu projektu, czyli startu oficjalnego tego działania w organizacji. To było spotkanie online'owe, na które poza zespołem projektowym zostało zaproszone szersze grono osób, które w tym projekcie miało brać na późniejszych etapach udział. Te osoby również zostały zdiagnozowane czy dookreślone na tym spotkaniu pierwszym, czyli na warsztacie zerowym, o którym już mówiłem. To spotkanie kick-offowe miało na celu trochę to samo, co spotkanie pre-kick-offowe z interesariuszami, czyli pokazanie teraz już szerszemu gronu tego, jak ten projekt będzie przebiegał, jakie ma cele, założenia, jaką metodologią będzie realizowany, bo też o tym trochę opowiadaliśmy. Więc mieliśmy taki moment oficjalnego startu, kick-offu tego projektu w organizacji. To był moment, w którym uznaliśmy, dobra, projekt startuje, zaczynamy działać. Mamy za sobą 5 kroków, no to przed nami w takim razie krok szósty. Krokiem szóstym było szkolenie online. Ja jestem zdania, że takim elementem, który powinien się pojawiać w procesach CX-owych i service designowych, jest szkolenie dla zespołu projektowego i w ogóle dla ludzi w organizacji, jeżeli ci ludzie w organizacji w takim szkoleniu chcą wziąć udział, rzecz jasna. Natomiast to szkolenie nie jest niczym specjalnie długim, bo to też było dwugodzinne szkolenie online'owe, natomiast ono ma bardzo konkretny cel. Ono ma pokazać, jak będziemy pracowali, na czym polega metodologia pracy, na czym polega koncept słuchania głosu klienta, o co chodzi w ścieżkach klienta, jak będziemy to realizowali, jakie są założenia takiego procesu. Więc to jest bardzo ważne spotkanie, które powoduje, że osoby, które w ten projekt są zaangażowane, rozumieją więcej i dużo łatwiej jest im włączyć się potem w te działania i wziąć w nich udział, bo widzą ten szerszy kontekst. Nie są wyrwane ze swoich działań i wprowadzone do projektu, bo i jakby nie słyszą tego, bo macie tak robić, bo nie wiem, firma zewnętrzna tak powiedziała. Więc ja bardzo takie szkolenia początkowe lubię i uważam, że są bardzo ważne i tutaj też w tym projekcie szóstym krokiem wprawdzie, bo to już było kilka elementów przygotowawczych przed tym, ale było to szkolenie online dla zespołu projektowego, dla trochę szerszego grona pracowników, gdzie mówiliśmy po pierwsze o metodologii, a po drugie dzieliliśmy się wynikami naszego desk researchu, czyli tego, czego się dowiedzieliśmy, jeżeli chodzi o dobre praktyki rynkowe w obszarze poprawy doświadczenia końca współpracy. No dobra, no to teraz w takim razie krok siódmy. Jak już zrobiliśmy poprzednie działania, no to zabraliśmy się za analizę stanu obecnego. Moim zdaniem jednym z kluczowych elementów też tego procesu było ustalenie, jak jest dzisiaj, bo zanim zaczniemy cokolwiek usprawniać, czy generować pomysły na usprawnienie, to warto byłoby sobie odpowiedzieć na pytanie, czy uświadomić sobie, jak dany proces wygląda dzisiaj. I my w ramach tego ustalania, jak jest dzisiaj, przeprowadziliśmy z różnymi zespołami bankowymi cykl warsztatów online'owych, w ramach których te procesy końca na dzień dzisiejszy opisywaliśmy. Z tego powstał taki dość obszerny mural, w którym opisaliśmy 13 różnych procesów dotyczących końca współpracy dla różnych produktów, bo też braliśmy pod uwagę tutaj w tym procesie różne produkty, między innymi karta kredytowa, między innymi konto, między innymi kredyt ratalny, kredyt hipoteczny i jeszcze kilka innych drobnych rzeczy. I dla każdego z tych produktów mieliśmy kilka różnych kontekstów, w których się poruszaliśmy. Więc tych ścieżek, tak zwanych SIS, opisujących stan obecny, było całkiem, całkiem sporo. No ale opisaliśmy ten stan obecny i to był punkt wyjścia do naszej dalszej pracy, czyli do kroku ósmego, bo też w tym kroku siódmym opisywaliśmy czy diagnozowaliśmy obszary, w których brakuje nam wiedzy, w sensie w których potrzebujemy się dopytać klientów o to, jak widzą pewne rzeczy, albo zobaczyć, jak wygląda rzeczywistość z ich perspektywy. No więc W kroku ósmym, jak już to wszystko ustaliliśmy i sobie odpowiedzieliśmy na pytanie, jak jest dzisiaj, co wiemy, czego nie wiemy, no to przygotowaliśmy badanie jakościowe. To była seria wywiadów z klientami zaproszonymi do tego badania, w ramach którego pogłębialiśmy informacje, zdobywaliśmy wiedzę o ich perspektywie i próbowaliśmy ustalić, jak to wygląda i jakie są ich potrzeby pod kątem końca współpracy w kontekście produktów finansowych. No więc przeprowadziliśmy badanie jakościowe, następnie przeprowadziliśmy badanie ilościowe i to był krok dziewiąty. To badanie było nam potrzebne po to, żeby pewne rzeczy, które wyszły w badaniu jakościowym, zweryfikować i też sprawdzić to na większej grupie ludzi. To dlatego, że w tego typu projektach CX-owych, service designowych, które są realizowane w dużej mierze w oparciu o badanie jakościowe, w których mamy raczej małe grupy respondentów i respondentek, czyli to jest kilka, kilkanaście osób w danym profilu czy w danym segmencie klientów, pojawia się często taki argument, że to jest za mało, żeby podejmować decyzje biznesowe, zwłaszcza jeżeli mamy do czynienia z tak dużą organizacją, jaką jest bank. No więc, żeby ten głos klienta wybrzmiał bardziej, żeby był taki mocniejszy, to postanowiliśmy zweryfikować wnioski z badania jakościowego w badaniu ilościowym. No i tutaj już kilkaset osób, które w tym badaniu wzięły udział, potwierdziło, czy zweryfikowało, zwalidowało pewne nasze założenia czy refleksje z badania ilościowego. I to badanie jakościowe i badanie ilościowe dało nam pełen obraz sytuacji w tym kawałku rzeczywistości, jak to wygląda dzisiaj, jakie klienci mają potrzeby, jak chcieliby, żeby taki koniec współpracy z bankiem wyglądał w przyszłości. I to był krok dziewiąty w naszym procesie, a krokiem dziesiątym było uporządkowanie tej wiedzy i zasilenie nią tych ścieżek as is, które wypracowaliśmy wcześniej. No bo my te ścieżki takie opisujące proces obecny zrobiliśmy razem z zespołem bankowym i tam czasami pojawiło się takie stwierdzenie, wydaje mi się, albo ja do końca nie wiem, jak to wygląda, ale naszym zdaniem to jest tak i tak. I to jest naturalna rzecz, która się na tym etapie pojawia, natomiast ona wymaga weryfikacji, walidacji z głosem klienta i to właśnie w tym procesie się zadziało. To znaczy były ścieżki as is, potem było badanie jakościowe i ilościowe i teraz te ścieżki as is w kroku dziesiątym zostały zasilone wiedzą z badania, uzupełnione, zaktualizowane i dodaliśmy tam informacje po prostu od klientów, których się dowiedzieliśmy, które pozwoliły spojrzeć na ten proces ich oczami. Kolejnym krokiem, jak już to zrobiliśmy, było opracowanie raportu z badania, bo to jest taki jeden z naturalnych produktów, który w tego typu procesie powstaje, czyli powstał obszerny raport z badania, który opisywał wnioski, spostrzeżenia, cytaty klientów i pokazywał, czy mógł pokazać zespołowi projektowemu, czego my się tak w ogóle w tym procesie dowiedzieliśmy od nich. Ten materiał był później prezentowany, ale o tym, gdzie i jak go zaprezentowaliśmy, opowiem Ci za chwilę. No dobrze, mieliśmy taką część, w której diagnozowaliśmy, rozmawialiśmy z klientami, wyciągaliśmy z tego wnioski i aktualizowaliśmy swoją wiedzę. No więc przyszedł w końcu moment, w którym wiedząc to wszystko, musieliśmy usiąść i zastanowić się, to co my w związku z tym zrobimy i jakie mamy pomysły na to, aby to doświadczenie końca współpracy z bankiem było lepsze niż dzisiaj. No i finalnie postanowiliśmy ten krok 12, bo to był 12 krok w naszym procesie, zrealizować w formie dwudniowego warsztatu stacjonarnego, na który zaprosiliśmy cały zespół projektowy. To było 20 kilka osób reprezentujących różne obszary biznesowe różne departamenty banku i pracowaliśmy tam w kontekście czterech produktów, o których już Wam wspominałem, czyli to było konto, to była karta kredytowa, kredyt ratalny oraz kredyt hipoteczny. Na tych czterech produktach skupialiśmy się w trakcie tego działania i zespoły w ciągu tego warsztatu dwudniowego w odpowiedzi na zdiagnozowane w badaniu ilościowym i jakościowym problemy tworzyły rozwiązania. Te rozwiązania były wymyślane, były weryfikowane wewnętrznie między zespołami, a następnie były testowane z klientami. Bo to, co zrobiliśmy w tym kroku, to postanowiliśmy zaprosić na ten warsztat klientów różnych banków, z którymi nasi uczestnicy mogliby swoje pomysły zderzyć i zweryfikować. I to uważam, że było bardzo wartościowe ćwiczenie, zadanie, bo ono pozwoliło zwalidować z realnym głosem klienta, z realnymi klientami ten kierunek zmian potencjalnych, które zespoły chciałyby wdrożyć w docelowym procesie końca współpracy. I to też jest taki moment, który moim zdaniem ma ogromną wartość, bo jak pracujesz w dużej organizacji, to często nie masz kontaktu z klientem, w sensie jesteś w obszarze bardzo często, który nie ma bezpośredniego kontaktu z klientem, więc tym bardziej ta interakcja i możliwość weryfikacji z nim daje dużą wartość. Więc to był krok 12. Jego produktem były koncepty zmian w kontekście tych czterech produktów, bardzo konkretnie, precyzyjnie opisane, zwalidowane i zweryfikowane z klientami. No więc kolejnym naszym krokiem było zdigitalizowanie tego i przerzucenie po prostu do wersji online'owej, żeby to nie zginęło, no bo warsztat, jak już wiesz, był realizowany stacjonarnie. No i ostatnim elementem z tego w tym procesie, czyli 14. naszym krokiem, było opracowanie rekomendacji, bo jedno to jest wiedzieć, jak jest dzisiaj, potem dowiedzieć się od klientów, jak oni to widzą, uzupełnić sobie tę perspektywę, ustalić ich potrzeby i na nie odpowiedzieć w postaci pomysłów i rozwiązań, a drugie to jest przekuć to na konkretne wnioski czy rekomendacje dalszego działania. Więc tego typu proces my najczęściej kończymy takim obszernym raportem, który z jednej strony podsumowuje przebieg tego działania, a z drugiej strony zawiera zestaw takich rekomendacji, które mają na celu wskazanie zespołowi projektowemu, co zrobić dalej. Tam są nadane priorytety zazwyczaj, czasami są dopisane odpowiedzialności biznesowe już na tym etapie, natomiast one pokazują, na czym warto byłoby się skupić, co warto zrobić w kontekście tego konkretnego procesu, ale też w kontekście w ogóle pracy ze ścieżką klienta w organizacji na późniejszym etapie. No i tak właśnie przebiegł ten proces, czyli na dużych klockach, jak widzisz, mieliśmy 14 etapów czy 14 kroków w takim procesie. Ten proces trwał około 4 miesięcy finalnie intensywnej pracy po stronie zespołu Fuzers i zespołu projektowego naszego klienta. Dzisiaj jesteśmy w momencie, w którym mamy te rekomendacje, zespół decyduje o tym, co wdrażać. Pierwsze rzeczy już zaczęły być wdrażane, prace nad pierwszymi drobnymi elementami już się toczą. Tak więc efekt tego projektu, mam nadzieję, wkrótce klienci tej instytucji, którzy będą kończyli z nią współpracę z jakiegoś powodu, bardzo dobrze odczują i zobaczą, że to doświadczenie końca może być naprawdę dobre. To tyle na dziś. Jeżeli temat doświadczenia końców, czy w ogóle pracy z głosem klienta Cię zainteresował, to zapraszam do naszego newslettera. Tam co 2 tygodnie wysyłamy trochę więcej inspiracji w tym między innymi kontekście. Link do zapisu znajdziesz w opisie do tego filmu. A tymczasem niech głos klienta będzie z Tobą.